trzynastego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku. Dziesiąty jubileuszowy charytatywny piknik kapucyński. Z tej okazji dobrze jest powiedzieć o historii tego dzieła, bo jest to dobro służące całej społeczności stalowowolskiej. Dzieło pikniku nie miałoby prawa bytu, gdyby nie ludzie, o których należy dziś powiedzieć. Inicjatorami pikniku byli w dwutysięcznym roku kapucyni brat Piotr Nowak i brat Rafał Szymkowiak, a zgodę na organizację pierwszego pikniku wyraził ówczesny gwardian Szczepan Król. Oni zarówno organizowali, jak i prowadzili pikniki przez trzy lata. W latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące trzeciego pieczę nad organizacją pikników sprawował gwardian Bolesław Konopka. W roku dwa tysiące trzecim organizacją pikniku zajął się brat Sławomir Rosiński. Rok dwa tysiące czwarty był rokiem przerwy. Mimo inicjatywy ówczesnego gwardiana Jana Tantka, niestety piknik nie odbył się. Z kolei w dwa tysiące piątym roku organizacji podjął się brat Adam Gęstwa. Piknik kapucyński w roku dwa tysiące szóstym stał pod znakiem zapytania i blisko było decyzji całkowitej rezygnacji z ich organizacji. Jednak głos ojca Gustawa, seniora wśród kapucynów, który przypomniał początki pikniku, spowodował, że dzieło miało być kontynuowane. Organizacji podjął się wtedy brat Paweł Kubiak. Zaznaczył jednak on, że podejmie się organizacji, jeśli włączą się w nią osoby świeckie. Był to rok przełomu, od tego roku bowiem współorganizatorami pikniku są klasztor, osoby ze Stowarzyszenia Pokój i Dobro, młodzież i wiele innych osób, nie tylko parafian klasztoru.
Te zespoły, które tu są przy klasztorze, wszystkie włączyły się w te przygotowania, bo tu widać, że jest kilkadziesiąt, maja być ze sto pięćdziesiąt osób, jest, sprzedają bileciki, pilnują, organizują, tam widać sprzedają to, jadło przygotowują, także to jest, ja nie wiedziałem nawet, że to będzie tak, ta, taki zakres, że tak powiem, przygotowań i, i, i tych prac przygotowawczych do tego pikniku.
W kolejnych latach przy organizacji pikniku aktywnie uczestniczyli gwardian Roman Łukaszewski, brat Mariusz Matejko i brat Tomasz Olejnik. Pikniki kapucyńskie są dużym wydarzeniem lokalnym, imprezą rodzinną, bezalkoholową, bardzo chętnie oprawianą przez miejscowych artystów. Sponsorami pikników jest wiele większych i mniejszych stalowowolskich firm i coraz więcej osób fizycznych. Niezmiernie ważne są materialne efekty pikników, czyli jedenaście łóżek ortopedycznych dla Szpitala Powiatowego w Stalowej Woli, jedyna na oddziale ortopedyczno-urazowym szyna ortopedyczna, pompa infuzyjna, pulsoksymetr, inkubator, kardiomonitor i zestaw komputerowy na oddziale dziecięcym, który mimo upływu lat do dziś spełnia swoją rolę. Kwota, jaką przeznaczono na sprzęt dla Powiatowego Szpitala w Stalowej Woli, to sto trzydzieści siedem tysięcy złotych.
Przekazanie nawet pięciu łóżek jest ogromnym darem dla szpitala, który boryka się z wieloma problemami finansowymi. I zakup tych łóżek pozwala w sposób radykalny zmienić standard świadczonych usług, szczególnie dla pacjentów małych, potrzebujących specjalnej opieki pielęgniarskiej.
To są łóżka typowo ortopedyczne, bardzo funkcjonalne dla pacjentów leczonych po wszelkich urazach. Łóżko ortopedyczne, na którym pacjent leży po urazie, musi dać jak największą wygodę leżenia pacjenta, który jest obolały, prawda, nie może się ruszać.
Poza tym na przełomie lat dla Zakładu Pielęgnacyjno-Opiekuńczego w Stalowej Woli przeznaczono pięć łóżek rehabilitacyjnych, dwanaście materacy przeciwodleżynowych, osiem wózków inwalidzkich, stół do masażu, materac do elektroterapii, czterdzieści jeden szafek przyłóżkowych, koncentrator tlenu, ssak elektryczny, pulsoksymetr i pompę żywieniową na łączną kwotę siedemdziesięciu trzech tysięcy sześćdziesięciu trzech złotych i siedemdziesięciu jeden groszy.
Osoby, które przebywają w zakładzie pielęgnacyjno-opiekuńczym, to przede wszystkim pacjenci, którzy długotrwale pozostają unieruchomieni ze względu na swój stan zdrowia. W związku z czym łóżka, które zostaną zakupione, mają przede wszystkim charakter mocno profilaktyczny. Będą przede wszystkim zapobiegać powstawaniu odleżynom oraz powikłaniom długotrwałego unieruchomienia. Będą to łóżka tak zwane rehabilitacyjne, które no, będą czterokrotnie, mówiąc w cudzysłowie, łamane, co pozwoli no, bez problemu przemieszczać pacjenta i zmieniać jego pozycję.
Od dwa tysiące siódmego roku część funduszy uzyskanych z pikniku przeznaczano na akcje letnie dzieci i młodzieży, a także na adaptację i modernizację stodoły kapucyńskiej, w której odbywają się zajęcia świetlicowe, spotkania seniorów, członków A A oraz scholi. Na ten cel przeznaczono czterdzieści osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt siedem groszy.
Zamówiliśmy sobie pogodę u góry, mamy tam względy u Najwyższego. Tak więc myślę, że cel, który przyświeca piknikowi, jest realizowany i myślę, że warto go realizować. Aczkolwiek celowość przeznaczonych funduszy będziemy rozważać, na co jeszcze w przyszłości.
W tym roku głównym odpowiedzialnym za piknikowe przedsięwzięcie jest brat Tomasz Olejnik.
Loteria fantowa jest jedną z części tego pikniku, gdzie się, która no, cieszy się dużym powodzeniem, bo można popatrzeć, tam jest taka niezła kolejka. Natomiast pieniądze, które się jeszcze uzyskuje, to jest najczęściej na jedzeniu, w sensie swojskie jadło, gdzie są, jedzenie jest robione w klasztornym, w klasztorze, ciasto, które pieką panie z parafii i prawdopodobnie nie tylko z parafii. Jeśli chodzi o pieniądze, to jeszcze jest dużo sponsorów, którzy wpłacali na konto.
Na tegoroczny jubileuszowy piknik zaproszono osoby, które miały swój udział w tworzeniu historii kapucyńskich pikników charytatywnych. W tym roku również z powodu tragedii tysięcy osób z sąsiadujących terenów, decyzją organizatorów za główny cel jubileuszowego pikniku charytatywnego przyjęto pomoc powodzianom. Ilu rodzinom będziemy w stanie pomóc, zależy od nas samych.
Generalnie rzecz biorąc, jest to dla mnie wielka radość, że to nie, nie poszło w zapomnienie. Powiem szczerze, że na pewno jest inny duch, bo nie ma takich samych osób, <laughs> nie ma takich samych duchowości. Cieszę się, jeszcze raz podkreślam to, że to jest kontynuowane i to jest ten dobry znak na to, że dobre dzieła trwają, niezależnie od osób. Nie? Jak żeśmy to tworzyli, nikt się nie spodziewał, że takie pieniądze będziemy zbierać. A teraz, że to jest kontynuowane, to jest tylko i wyłącznie zasługa tych ludzi, którzy tutaj, tutaj pozostali. Nie?
Na nic by była praca nas, nas jako organizatorów, gdyby firmy, instytucje, wreszcie mieszkańcy Stalowej Woli nie odpowiedzieli na to. Także jest to, uważam, że jest to dzieło całej Stalowej Woli i nie tylko. I możemy mieć z tego satysfakcję i oby tak dalej.
Dziesiąty jubileuszowy charytatywny piknik kapucyński jest okazją do złożenia gratulacji organizatorom i zobowiązaniem do kontynuacji tego dzieła.